Cześć, ja jestem cydi i zapraszam was na kolejny odcinek z gry Indie Game Sim. Zaczynamy sobie od poziomu budynki od Stwila. Zagrajmy. Znowu <laughs> gramy gladiatorem. Chciałbym sobie te postacie poodblokowywać, ale na razie no właśnie nie mam pojęcia, jak to zrobić i czy jest to w ogóle możliwe. Rozumiem oczywiście, że robi się to za pomocą właśnie wybierania innych opcji dialogowych, o czym mówiłem chyba za dużo razy, ale nie mogę teraz już wybrać innych opcji dialogowych, tak mi się wydaje, że jest na to troszeczkę za późno, ale jesteśmy na mecie. Przyjemny, prosty bardzo poziom. Drugi poziom to Squids od Micha. Zobaczmy, więc mamy tutaj dużo właśnie, jak tytuł wskazuje, no kałamarnic, znaczy no powiedzmy, że są to właśnie takie kałamarnice dziwaczne, czy ośmiornice, czy nazywajmy to w jakikolwiek sposób. Ja to nazywam meduzy, ja to nazywam kosmici, ale co to tak naprawdę jest, kto wie. To jakoś trzeba właśnie wskoczyć na dół, fajny motyw z tymi chmurami, bardzo fajna zabawka, tak? Śmieszne, ciekawe, nowe, oryginalne. Muszę tylko do końca już tutaj doskoczyć, co nie powinno być trudne, ale łatwo się tutaj bardzo pogubić. Tu wskoczę, teraz tu wskoczę i jak dobrze się tu ustawi, jesteśmy na mecie. Bardzo fajny poziom, coś nowego, coś bardzo oryginalnego. Fajne, fajne. Znaczy ta ostatnia część z tymi chmurami była bardzo fajna. Trzeci poziom to 2 od Bob Friska. Zacznijmy. O, widzę, musimy znowu zaczynać. Jest to oczywiście nawiązanie do gry VVVVVVVV, tak? Gdzie też było pełno zmiany grawitacji. Więc zaczynamy, trzymając strzałkę w prawo. Oki. Teraz mogę tutaj sobie na luzie wskoczyć. Dosyć trudny skok. Tu zmieniam grawitację. Teraz nie wiem do końca, co mam robić. Domyślam się, nie zareagowałem zbyt, zbyt szybko. Nawet w sumie tam nie patrzyłem. Nie wiedziałem, gdzie mnie ten teleport po prostu przeniesie. I żyję, żyję. Co tu mamy dalej? Dźwignia. No, przełączmy ją. Nie wiem, czy zmiana grawitacji tutaj była konieczna. Chyba była. Tak mi się wydaje. Tutaj mam chyba dwie drogi. Słyszę sygnały. Już policja po mnie jedzie za to, co tutaj w tej grze robię, za to bycie bardzo dobrym w tą grę. Teraz muszę przeskoczyć to. Dobra, zbieramy kluczyk. Tu zbieramy drugi kluczyk. Co następne? Spróbowałbym jakoś tędy wylecieć. Dobra, coś takiego. Fuck, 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 fuck. Nie, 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 spokojnie, spokojnie. Żyję. Ja to przeżyłem. Może drugą stroną? Którędy bym nie szedł, to będzie tak rzeczą trudną. Dobra, chciałem tu dostać się i zginąć. Dobra, jeden klucz, drugi klucz. Wracamy tędy. Jeden skok, drugi skok i co dalej? Co dalej? Mogę coś takiego zrobić i teraz przeskoczyć? No, ja tędy nie ucieknę stąd. Tutaj mogę coś takiego zrobić, widzę. I teraz mam taki pomysł, żeby zacząć robić tą zagadkę właśnie od góry, w taki sposób. Dzięki temu teraz mogę sobie właśnie zebrać na luzie te klucze i chyba nie muszę w ogóle iść tam na prawą stronę, no bo tam jest oczywiście dźwignia, tak? Ale jak już jedną dźwignię na tym poziomie przełączyłem, to chyba trzeba ją też przełączyć, tak mi się wydaje. Nie wiem.
Chociaż trzeba, ale niekoniecznie. Bo ja tu widzę rozwiązanie i to rozwiązanie takie, myślę, całkiem fajne na to właśnie miejsce. Mogę tak wskoczyć, teraz tutaj się dostać dalej, tylko nie wiem, jak to powinienem robić. O, jak grawitacja ma tu być, ale ma być ona w taki sposób ustawiona i jest meta. Bardzo fajny poziom. Więc wracamy do gry. Logujemy się do nas. 47 gier na koncie, bo sam też znowu stworzyłem sobie gier kilka. Są to gry takie strasznie bzdurne, gdzie po prostu biegnie się do przodu, dzieje się bzdura, taki zdobywa się 100% pozytywnych recenzji i masę kasy, bo tym razem już na tych grach było po około 30 tysięcy, czasami nawet 40 chyba, więc całkiem sporo, ale pisaliście mi sporo komentarzy, znaczy w sumie chyba dwa, żebym zajrzał koniecznie do newsów. No cześć. Nie ma żadnego wykrzyknika koło tych newsów, więc tak dziwnie troszeczkę, ale ciebie to ja dawno bardzo nie widziałem. Co tym razem masz dla mnie? Więc odblokowałeś wszystko. Myślisz, że jesteś teraz ekspertem, jeśli chodzi o tworzenie gier? No, zdecydowanie nie, bo to wszystko to wciąż bardzo ograniczone środki, jeśli chodzi o tworzenie gier, więc nope. Nie ma szans. Cześć? Mówisz mi to samo? Nie? Nic na to nie reagujesz? I to samo? Okej. Nie jestem teraz bardziej pewny siebie, ale jestem teraz bardziej pewny siebie. Skoro to chcesz usłyszeć, to niech ci będzie. Gotowy? Nie? 5 serduszek, różne poziomy. Wow, gram nim. I co się dzieje? Co się dzieje? Tracę życie, jak przegram? Nowa muza. Ej, genialne. Muszę teraz pokonać kilka jego tak jakby poziomów. Nie jestem pewny, czy to nie są moje poziomy właśnie jakoś tak zremiksowane. Mały skok za wolno, dobra, 2 życia stracone. Ej, nie spodziewałem się tutaj, że coś takiego nowego zupełnie będzie w tej grze. Więc to się odsuwa, ja tak na ukos spadam, da się to teraz na luzie zrobić. Potrzebny mi klucz, żeby do mety się dostać, ja tu chciałem już to oszukać troszeczkę. I właśnie wykorzystać znikające bloczki, żeby, no właśnie, wykorzystać błąd gry. Mały skok, dobra. Mały skok, żeby wydostać się stąd. Teraz mogę przedostać się tutaj, wykonać znowu mały skok. Muszę wskoczyć na chmurę, nie wskoczyć na meduzę i przełączyć dźwignię. Nie, to na pewno nie są moje poziomy, zrobiłem to. Zrobiłem to, mogę teraz się dostać do mety? Mogę. To było dobre. I takich poziomów mam z 10 tu przejść pod rząd. Bez straty życia. Ej, to jest mój poziom. To jest mój poziom. To są moje poziomy faktycznie. Ej, ja może powinienem był robić nieco łatwiejsze poziomy.
Nie pamiętam dokładnie, jak to trzeba było zrobić. Tu widzę klucz do zebrania. A na pewno trzeba to zrobić właśnie w dobrej kolejności. Nie jestem pewny, jaka to była właśnie odpowiednia kolejność. Potknąłem się i tracę kolejne życie. Ale nie pamiętam, żebym tworzył ten pierwszy poziom, który graliśmy. No ten poziom jak najbardziej jest moim poziomem, więc zbieram buty, lecę górą, żeby zebrać kluczyk sobie. Ten skok jest raczej prosty, ale bardzo fajny pomysł na finał. Ostatni boss to tak naprawdę nasze trudne poziomy. No nie. Ale no brawo, brawo, wbiegłem w kolce. Okej, próbujemy ponownie. Ale czy naprawdę tutaj chodzi o to, żeby zrobić ten dziwny, ukośny skok? Czy ja naprawdę jestem taki szalony i takie coś sobie tutaj w tym poziomie zrobiłem? Bo to trochę mi się nie do końca widzi. No ale da się to zrobić, tak? Czasami da się to zrobić. Tu mały skok jest fajny. No ja te swoje poziomy tworzyłem tak, żeby były one po prostu trudne i raz na 10 razy może dało się je przejść. Ja teraz mam na 5 poziomach, 5 życiach przejść tych poziomów 10? No jak niby to jest możliwe? Nie jest możliwe, kto to tak zaprojektował? Ja się pytam. Ja to tak zaprojektowałem. To tak się nie robi po prostu. Jakbym wiedział, to ja bym te poziomy specjalnie bardzo łatwe robił. A nie bardzo trudne. Skąd mam wiedzieć, kiedy tu jest dobry moment na skoczenie? Jeśli jest tu dobry moment, dobry na skoczenie, dobry moment, nie ma tu dobrego momentu. To jakiś szaleniec projektował. Ale to z tym kurczakiem? To nie jest możliwe w ogóle. Raz mi się to udało. Dobra, mam sposób na pierwszą pułapkę. To też jest łatwe, tylko... Ale to z tym kurczakiem to jest... Jest możliwe, ale jest trudne, piekielnie. Jest meta. Pierwszy poziom zrobiony. Drugi poziom... Nie jest super trudny. Czy tutaj buty są potrzebne? Są przydatne na pewno. Więc ja te buty od razu sobie podniosę. Tu znajduje się portal na końcu, tak jest. Chyba, nie wiem, ciemno tu jest. To jest łatwe, prawda? Prawda? To jest trudne. Jak to jest możliwe? To nie, nie, nie. Chodźmy drugą stroną, bo wiem, że to jest poziom, który da się właśnie zrobić na dwa sposoby. Glucie, właśnie zabij się. Wyzwanie takie mam dla ciebie. Zbieram buty. Muszę zeskoczyć na to. Kto to projektował? Kto to projektował? Nie, nie, nie. Zacznijmy idąc w lewo, ale dołem.
To jest akurat bardzo łatwa rzecz. Nawet tego nie potrafisz przejść? Po co ja tworzyłem takie trudne gry? Jeszcze teraz, gdy jest oczywiście ciemno, no to jest jeszcze ciężej. Mam małe skoki, mam małe skoki, więc to jest akurat proste. Ale stąd mam wyskoczyć jakoś. Na tej chmurce. Jak to... Da się to zrobić w ogóle? Da się to zrobić? Naprawdę się pytam. Nie, ja się cofam lewą stroną, bo to jest chore. Co ten kolega wymyślił. Mam nadzieję, że wystarczającą liczbę razy dźwignię pociągnąłem, nie żyję. Coś takiego? Dobra, mamy to. Teraz muszę zdobyć buty, to jest dosyć proste. Ten skok też jest prosty, ale to z tą ośmiornicą? Jest do zrobienia, jak to zrobię w dobrym momencie, spoko. Udało się. Dobrze, że przynajmniej ten poziom można przejść na wiele sposobów. Ja idę lewą stroną po prostu tutaj. Nie puszczam palca po prostu ze spustu, z gazu. W górę wskakuj. Chodźmy teraz lewą stroną. Dam radę tu wskoczyć? Dam radę tu wskoczyć, wyskoczyć tędy. Chmurko mnie nie zabij. To takie coś przeszybować, tu na górę wejść. Nie da się tu na górę wejść? Ej, ja szczerze mówiąc trochę nie pamiętam tego poziomu. Ja myślałem, że tu na górę będzie dało się wskoczyć. Pamiętam mniej więcej to wszystko. Ale widzę, że to nie jest jeden z tych poziomów, na które jest 15 sposobów, żeby je przejść. Zapamiętałem ten mój poziom całkowicie inaczej, może on faktycznie się nieco zmienił. Może to są jakieś takie remiksy moich poziomów. Poza tym, że grafika jest inna, to oczywiście to jest trudniejsze nieco. Ten skok jest chory. Dobra, ale jest do zrobienia. Dobra, wskakuję tutaj. To jest odbicie lustrzane chyba mojego poziomu. Tak? Tak mi się wydaje. Może nie? Nie pamiętam. Co tu mam zrobić w ogóle? Nie ma tu przecież nic do zebrania. Lecę na prawo, dobra. Żyję. Nie mogę tu na dół zeskoczyć? Nie no, dało się to zeskoczyć przecież. Dało się czy nie? Chyba czasami się dało? Tak mi się wydaje, że dało się zeskoczyć. Błagam! Pomocy! Potrzebuję pomocy w przechodzeniu moich własnych poziomów. Jak to się robiło? No ja tu nie zeskoczę.
Dobra. W taki sposób się wydostałem. Ale tu nie było żadnego klucza do zebrania chyba, ani nic takiego. Ale meta jest chyba już otwarta, tam na górze jest klucz, okej. Więc sobie teraz po ten klucz polecimy. Ale wskoczyć do mety? Jak ja mam wskoczyć niby tutaj do mety? Wyskakuj tędy, wyskakuj tędy, wskakuj tutaj. Hyc, hyc. To się źle zsynchronizowało, to musi być odbicie lustrzane. To chyba jest odbicie lustrzane, tak mi się wydaje, chociaż... Może nie jest? Nie, to... Nie wiem. Jak jest to odbicie lustrzane, to muszę iść lewą stroną. Raz, dwa... To tak nie działało! Dlaczego ta meta, nie mogę wskoczyć do niej? Nie rozumiem, co tu się dzieje. To było proste wszystko. Zawsze to robiłem w taki sposób, ale to teraz nie działa. Z lewej strony musi być dobrze, tylko wyczuć odpowiednie... I nie jest dobrze! O co chodzi w tym? Okej, tak wygląda oryginalny poziom. Jest to gra, która nazywa się 101 i da się tu normalnie wskoczyć bez problemu. Jak po prostu skaczę raz i to mnie zanosi do mety. I faktycznie jest to wszystko odwrócone lustrzanie, więc no w tamtej grze, tak, w tej dziwnej wersji powinno po prostu z lewej strony się raz skoczyć i być zaprowadzonym na metę. No patrzcie, raz naciskam spację i jestem na miejscu. I tak robię w tej grze i to nie działa. Nie rozumiem. No i robię tak, spacja i to wszystko działa kompletnie na opak. Naprawdę nie mam pojęcia. No skaczę tutaj, tutaj i wybijam się na prawo, da się to zrobić tak, ale całkowicie inaczej niż normalnie się to robiło. Nie jestem gotowy. Te moje poziomy są chore. Bo ja zaczynam i umieram od razu. Ej! Ten poziom jest po prostu niemożliwy, bo ja trzymałem strzałkę w lewo. Ja od razu umierałem. Jak to zrobić? Raz, dwa, trzy, okej. Ale tutaj trzymam strzałkę w lewo. Nie da się! To jest niemożliwe. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe! Po prostu. Ten poziom jest niemożliwy do zrobienia. Najzwyklej na świecie. Wybaczcie pauzę, ale mi się nagranie znowu nie nagrało niestety. Ale zedytowałem sobie po prostu te dwa niemożliwe po prostu poziomy, które nie działały poprawnie. I teraz po prostu wszystko no działa nieco inaczej. Sobie ten poziom zedytowałem, żeby było nieco łatwiej, bo to nie działało po prostu tak, jak działało wcześniej. Zobaczmy dalej, co mamy. No właśnie, tego poziomu nie zmieniałem, więc on cały czas będzie trudny, a może powinienem go zmienić, nie wiem. Chcę, żeby cały czas ten finał był wyzwaniem, ale nie, jeśli to wszystko ma być po prostu niemożliwe do zrobienia, bo ta postać jest oczywiście wolniejsza niż postać poprzednia, no to cały czas jest trudne. I ten poziom sobie też troszeczkę zedytuję, usuwając tą pierwszą zagadkę.
I usuwając te kolce z tego miejsca, cały czas to będzie trudne, ale nie aż tak trudne, no bo po prostu, no to jest nie fair, gdy jesteśmy wolniejsi, tak? Bo wszystko, no po prostu nie działa tak, jak działało wcześniej. No widzicie, ten bohater jest dużo szybszy niż ten mroczny gość, więc no tak nie powinno być po prostu, no bo jesteśmy dwa razy wolniejsi, a twórcy oczekują od nas, że przejdziemy poziomy, w których powinniśmy być szybsi. No tak nie powinno być. No to jest ten poziom, gdzie kolce mnie gonią, no i teraz mnie kolce nie gonią. Też jest tu wszystko właśnie odwrócone lustrzanie. Nie wiem, czy ja mogę to w ogóle zrobić, gdy jestem wolniejszy. Nie wiem, czy to po prostu jest możliwe. O, wskakuję tutaj, wskakuję tutaj. Nie doskoczę tak daleko! Twórcy, błagam, nie przemyśleliście tego. Ja wiem, że dla kogoś, kto tworzył sobie łatwe gierki, spoko. Ja tworzyłem gierki jak najtrudniejsze, żeby ledwo dało się je przejść i teraz, gdy dajecie mi postać dwa razy wolniejszą, to one stają się niemożliwe. Więc poziom 80 sekund będzie wyglądał w taki sposób, że idzie się do mety. Nie moja wina, naprawdę to nie jest moja wina, bo twórcy to tak głupio zaprojektowali, że ja rozumiem, jeśli coś jest bardzo trudne, fajnie, odwrócenie lustrzanie sprawia, że cały czas wszystko da się zrobić raczej, ale coś takiego sprawia, że nie da się tego zrobić, gdy jesteśmy wolniejsi, no sorry. Poziom trzeci, no właśnie teraz będzie banalnie prosty, no bo to po prostu jest odwrócone lustrzanie, jest ciemno, jest to do zrobienia. Poziom kolejny, no to teraz coś nowego będzie. O, zaczynam z prawej strony, tutaj spadam, mam buty. Muszę przeszybować, ale on nie potrafi latać. Mówi się, że biali nie potrafią skakać, no a czarni nie potrafią kurczę latać. Bo on nie leci tak daleko, bo jest gruby. I ten poziom nazywa się Magicy. I no mogę to zrobić w taki sposób, żeby oczywiście dało się to zrobić. Ten pierwszy skok będzie się dało zrobić, ten drugi skok będzie się dało zrobić, rakiety nie będzie, bo będzie się wtedy dało to zrobić. Poziomy, które będzie dało się przejść normalnie, zamierzonym sposobem, będąc wolnym, spoko, zostawię. Ale takie oszukane rzeczy, no to sorry. Sorry. No to po prostu zrobię najłatwiejszym, jak to tylko możliwe, tak? No bo to nie jest fair. Teraz jest też nie fair, ponieważ jest za łatwe, ale no mam chyba dobry, mam nadzieję, powód, żeby zrobić to wszystko sobie za łatwym. No nie będę teraz każdego poziomu przebudowywał, żeby był odpowiedni pod wolną postać, no sorry. No i jak to teraz wygląda? Zeskakuję, wskakuję na to, robię mały skok no i dostaję się do mety. Skoro już tak to robię łatwym, to mogę po prostu metę ustawić na punkcie startu i tyle. Co mamy dalej? Powinno być to do zrobienia. Też jest to właśnie odbicie tutaj lustrzane. Dobra, zebrany klucz, dostaję się dalej. Mogę tutaj wskoczyć, ledwo. Za wolny jestem, za wolny na to jestem chyba. No ja po prostu tutaj zrobię od razu metę na starcie. Ale sorry, ale tak miało nie być, tak nie miało być. Tak nie miało po prostu być. Więc teraz tutaj po prostu dolatuję do mety. No bo to było, nie wiem czy niemożliwe, na pewno trudniejsze niż bym się spodziewał. O co tutaj chodzi? Muszę tam przelecieć.
Więc lecę. Też gość jest za wolny. Ja spróbuję jeszcze kilka razy. Ale on nie potrafi latać, tak? Gość po prostu nie potrafi dobrze latać. Co sprawia, że jest to niemożliwe. Mogę spróbować to oszukać, tak? Zabić potwora. Zabić potwora. I tu spróbować zaskoczyć na dół. Nie, to nie jest fair. No bo górą nie przelecę, będąc tak wolny. Więc też jestem tutaj zmuszony zrobić coś takiego. Niestety, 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 ja nie chcę tego robić, bo ja psuję wszystko. Ale no, musiałbym wszystkie te poziomy przebudowywać od nowa tak, żeby były dobre pod wolną postać, no to nie ma sensu. Dobra, no, co mamy następne? Jestem tutaj, tam się kurczaki mnożą, ja zbieram buty. Ten poziom też miał taką magiczną sztuczkę, żeby go zrobić. No, to jest powiedzmy jedna z tych sztuczek. Jak tu jestem wolny, to ja przez to nie przeszybuję. Mogę spróbować jeszcze... No, normalnie w tym poziomie wystarczyło trzymać strzałkę w lewo. Nie da się tego teraz robić, ponieważ jest to wolne. No bo tutaj mogę na luzie nad tym bez jakichkolwiek starań przeszybować, a tak to, no, nie mogłem tego zrobić, więc meta będzie tutaj. To po prostu, że gramy wolniejszą postacią, po prostu sprawia, że te poziomy są niemożliwe w większości. I mam wrażenie, że twórcy troszeczkę to wszystko zepsuli, niestety. Dobra, co mamy nowego? Muszę wskoczyć jakoś na tą chmurę. Wyczekajmy na dobry moment. To nie był dobry moment. Nie wiem, kiedy jest dobry moment. Myślę, za pierwszym razem powinno być spoko. Teraz powinno być spoko, w porządku. To muszę sobie przeskoczyć, da się to zrobić, da się to zrobić. Tutaj mogę zmienić grawitację, żeby dostać się w to miejsce. Tu są zabawy właśnie z tą chmurą, która tak śmiesznie lata. Więc myślę, że to będzie jak najbardziej do zrobienia, bez jakichkolwiek tutaj problemów, tak? Wystarczy chwilę poczekać. O, mogłem teraz lecieć, ale będziemy musieli jeszcze więcej poczekać. Jak na razie nie widzę rzeczy, które sprawiałyby, że ten poziom miałby być niemożliwy. Nie wiem, czy takie coś w ogóle da się przejść. Da się jak najbardziej. Teraz tutaj wskakuję. To przeskakuję. No i tu trzeba szybko zrobić to. Łatwo się tutaj zagubić po prostu w tym wszystkim. To przeskakuję. To przeskakuję, mamy to. Tu muszę wskoczyć, wyskoczyć. Ten wślizg jest trudną rzeczą. Mały skok. Dobra. Przynajmniej jeden poziom, który jest chyba całkiem, całkiem fair. I całkiem trudny. I całkiem w porządku. I zostały dwa. Miejmy nadzieję, że też będą fair.
Pisaliście mi w komentarzach, że w tym poziomie można dużo rzeczy zrobić w dużo... Oh, what? Widzę, że to wszystko trochę zepsute jest. Że można ten poziom jakoś zepsuć, pisaliście. I sprawić, że będzie dało się go szybciej ukończyć. A próbuję teraz wskoczyć na chmurę po prostu. Co mi nie wychodzi. Nie wiem, czy przeszybuję wystarczająco daleko. Wskocz, wskocz na górę. Dobra, jestem na górze. Teraz zeskakuję w to miejsce. Mogę tu na dół zeskoczyć? Mogę. Jak najbardziej. Tu bezpiecznie zbieram klucz. Mały skok wykonuję. Spoko. Teraz zmieniam grawitację. Wylatuję w tym miejscu i doskakuję do mety. To też jest spoko. To też jest spoko i poziom ostatni. Miejmy nadzieję, że też będzie dobry. Jest to jeden z tych poziomów, w których musimy biec na starcie. Czyli prawdopodobnie jest to jeden z tych poziomów, które są niemożliwe, gdy gramy w taki sposób. No niestety. Spróbujmy jeszcze raz, teraz od razu biegnę. Okej, <laughs> da się to zrobić. Miejmy nadzieję, że będzie dało się ten poziom po prostu normalnie przejść. Nie wiem, czy jestem wystarczająco szybki, żeby taki ślizg zrobić. Jestem. Takie coś mogę przeszybować. Czy to tak się zawsze działo? Możliwe. Możliwe, że jest to jeden z tych poziomów, który tak zaprojektowałem, że trzeba być niesamowicie szybkim. I <laughs> ja tą postacią nie mam jak być niesamowicie szybkim. Więc zróbmy coś takiego w tym poziomie. Więc to finałowe wyzwanie z niemożliwego stało się niemożliwym do przegrania. Ale co mogłem poradzić? No, wygrałem, ale albo nie ma żadnego wyzwania, albo jest to niemożliwe, no tak. Nie wiem, nie wiem. Więc zrobiłeś to. Gratuluję. Czy myślisz, że to już jest koniec? Nie wiem. To nigdy nie jest koniec. Prawda. Przynajmniej tyle wiesz. Ale czy wiesz, kim jestem? Nie? Tak myślałem. Ja tu jeszcze wrócę i będę cię nawiedzać i na wieczność cię wyzywać, no wrzucać ci wyzwania. Okej, odblokowaliśmy sobie bossa. I napisy końcowe się pojawiają. Ukończyliśmy grę, tylko przez to, co się stało, ja nie czuję satysfakcji, ponieważ to było troszeczkę oszukane. Oszukane było z jednej strony przez twórców, bo było niemożliwe, z drugiej strony przeze mnie, bo zrobiłem to banalnie prostym, ale nie wiem, co miałem zrobić. A 16,5 godziny na to wszystko poświęciłem. Dzięki za granie, znaczy 16,5 godziny poświęciłem na tworzenie gier. Gra stworzona właściwie przez jednego gościa praktycznie, tak? Przez Mata, który też nagrywa, jak przychodzi mapy fanów swoją drogą, co jest ciekawą rzeczą. Znaczy mapy no graczy gry. No i Indie Game Sim jest skończone właściwie. Jeszcze zaraz zobaczę statystyki wszystkie. I to jeszcze nie jest koniec serii, ale już niedługo będzie. Szkoda, że z tym finałem tak wyszło. Bo to niby taka największa, wyczekiwana rzecz, finał. Pomysł fantastyczny. I jedyna rzecz, jedyna naprawdę rzecz, To to, że jesteśmy wolniejsi jako ten bohater. Gdyby nie to, wszystko byłoby idealnie, tak? Bo byłoby to wyzwaniem, bo jest to wszystko odwrócone, jest ciemne, tekstury są zmienione, ale cały czas poziomy przechodzi się identycznie. Przez to, że jesteśmy wolni, poziomy się nie przechodzi, bo są niemożliwe do zrobienia. No, jeśli się mylę, jeśli nie wiem, dało się włączyć jakąś hiperprędkość tego gościa, to sorry, że tak zrobiłem, ale nie wiem, jak włączyć hiperprędkość tego gościa. Nie wiem też, czy po napisach coś będzie, więc poczekajmy. Okej, posiedziałem tutaj z 5 minut i zupełnie nic się nie dzieje, więc wyjdźmy. Więc obejrzeliśmy sobie napisy. No i grę skończyliśmy. Zalogujmy się jeszcze do siebie, zobaczmy, co na kamerze. Na kamerze niestety pusto, ponieważ kasy ja nie mam zbyt dużo. A mogę sobie kupić w tym momencie dające drzewo, tak? The Giving Tree. Zobaczmy w takim razie, jak ono wygląda. Wisi i jest wielki ul na nim. Czemu nasz dom jest tak niesamowicie mały? Czemu mamy motor większy niż nasz dom? Czemu mamy ul większy niż nasz dom? Co się dzieje? Czy my mieszkamy w namiocie małym, który udaje dom? Zobaczmy nasze statystyki. Mamy 17 na 31 osiągnięć i nie wykluczam, że mimo że seria już niedługo bardzo szybko będzie się kończyć, to zdobędziemy sobie osiągnięcia wszystkie. Zobaczymy, niczego nie obiecuję, ale postaram się po prostu to zrobić. Kupiliśmy 22 na 28 produktów, no ale te pozostałe kosztują po kilka milionów, więc będzie ciężko kupić pozostałe. No i tak, 10 godzin poświęciłem na tworzenie gier, prawie 11, 5 godzin na ich testowanie i 30 minut na siedzenie w menu, tak? Więc co łącznie daje 16,5 godziny gry, co wydaje się być troszeczkę przekłamane, bo na Steamie mam w tej grze godzin 30, więc nie wiem, gdzie reszta godzin się podziała. 30 godzin na samym Steamie, do tego dochodzi jeszcze gierki, granie w gierki widzów, to tych godzin daje 35 łącznie gry mojej. Może nie 35, ale no dużo. Czy w newsach coś nowego? Nie ma nic, cały czas tutaj pusto, niestety. Przez praktycznie całą grę wszystkie newsy odkryliśmy, newsy wszystkie, czyli nie wiem, jest ich 3, 4, no to odkryliśmy je przez pierwszy odcinek 1 czy 2. W sklepie no właśnie mamy kilka rzeczy do kupienia, kosztują one miliony. No i w edytorze mamy jeszcze jakieś gry do zrobienia, na pewno. No i tutaj sobie ten odcinek zakończymy, zaś w następnym stworzymy sobie grę, w której będziemy walczyć z bossem i będzie to odcinek 24, jeśli dobrze liczę. Zaś w 25 postaram się ograć wszystkie gry od was, jakie mi wyślecie, więc jeśli macie jakieś gierki i chcecie, żebym w nie zagrał, to po prostu wysyłajcie pod tym lub następnym odcinkiem i postaram się je wszystkie ograć właśnie w odcinku finałowym. W odcinku finałowym 25 postaram się też odkryć wszystkie inne dialogi, jakie są w grze z tym mrocznym ziomkiem. I tyle na dzisiaj. Cześć!